Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam wszystkich w kolejnym obsranym filmiku na obsranym kanaliku. Dziś kontynuujemy przygodę z Thief Simulator. Przed nami wielki dzień, ponieważ w tym odcinku zrobimy napad. Napad na fabrykę Jabola. Aha, ale śmieszne. Będzie to napad na jakiś tam bank, także trzeba się przygotować, trzeba rozkminić, dobrze pomyśleć. Podobno ma to spłacić nasz dług, który mamy wobec tam pewnego szefiego. Dobra, wiesz co, generalnie mamy 3 dychy. To trochę mało, kurwa. Dałoby się ze 7 dych mieć. To wtedy byśmy mogli kupić te ciche buty. Okej, co my tu mamy? Wejście do skarbca, przedni ogród, boczny ogród. Dobra. O drugiej nie ma Gustavo, Tio i Oliwii. Drugi Tio, kurwa, nie wiem, chyba bracia, jest przy wejściu do skarbca, a Mike pierwsze piętro. Więc najlepszą godziną na wjechanie do tego kurwa banku będzie godzina druga. I tak też zróbmy. Mam nadzieję, że uda się to zrobić za pierwszym razem. Znaczy, myślę, że uda. Myślę, że się uda. Mamy kurwa takie sprzęty, takie kurwa te gesty, te pistolety, jakieś pałeczki, nie pałeczki. Wszystko pięknie. Jest kamerka. Tutaj jest kamerka. Tutaj jest kamerka! Uuu la la. Panel sterowania głównych drzwi. Okej, czyli musimy zrobić tak. Klasyczek, kurwa, tak zwany. Dalanie się gdzieś po żywopłocie i teraz tak. I zielony. Nie, nie, no to jest easy, easy, ty. Spokojnie. Może nie za pierwszym razem, ale za drugim. Zielony i żółty. Pyk. I jak kamera? Ja pierdolę, tu jest kamera, widzowie. Dobra, czekajcie, może ja to wczytam. Się za bardzo podjarałem, czekajcie, teraz to pójdzie. O twój dron nie działa na tą kamerę. O, to jest rympałgo, to be honest. Jest rympałgo, dobra, czerwony. Teraz ta kamerka musi się przesunąć, kurwa, jest przypał, bo wybija zaraz trzecia i zaraz gość wróci. Cyk, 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 szybciutko, w prawo. Ta! Trzeba nowego drona kupić! A ogólnie co chwilę wyskakuje, że tracimy połowę pieniędzy, ale żadnych pieniędzy nie tracimy, bo wszystko mamy w Dark Banku. Ja nie wiem, czy to tak ma być, czy to jest może jakiś bug, jakiś exploit. Nie wiem, w dupie to mam w sumie. Kupimy tego Neobota i zupgrade'ujemy go, no. No, żeby lepiej, żeby on kurwa działał, stary, ten Neobot, bo się wkurwia, nie? I zobaczmy. Oj chuj, dobra. No to taki był finał. Tu kurwa trzeba sposobem. Idziemy tutaj. Jaka... Kurwa, tu też była kamera. Ja pierdolę! Ej, nie, dobra, to trzeba na spokojnie, to trzeba na spokojnie. Gdzie się śpieszysz? Dobra, przechodzimy. Pyk.
Ja pierdol. Jak kurwa odkrył włamanie, stary? Dobra, whatever. Przecież on wykryje to, że wpierdoliłem się wytrychem. Czyli my musimy teoretycznie wpierdolić się o godzinie... Nie wiem, o której godzinie. Czekajcie, może tu się da inaczej jakoś wejść. Trzeba kurwa pomyśleć, trzeba sposobem jakoś. Jeśli my się będziemy ładować frontem, to całe życie ktoś będzie na nas napierdalał z ucha. Wiecie, o co chodzi? No dobra, nie trzeba żadnym frontem, kurwa mać. Dobra. Mamy 30 sekund, także szybka operacja. To jest tak, ten niebieski, zielony i ten czerwony. Pyk, poszło. Mam plan. Odkryto twoją kryjówkę. A chuja, nic nie odkryto. Nie no, policja wie, gdzie jestem? Naprawdę oni wiedzą, gdzie jestem? Wiedzą, gdzie jestem. Kurwa! Idziemy na tył, biegniemy. Tam, przeskakując przez żywopłot, wyłączamy, kurwa, system monitoringu outside. Tak zwany. Aha. Dobra, ono pierwsze idzie tam, o drugiej idzie tam. Czyli dobra, czekamy, aż stąd spierdoli, wyłączamy kamerkę. Ty, dobrze, on się nie strzelił, stary, że ja te drzwiczki tu ochyliłem, nie? Wiadomo, nie chcę w niego strzelać strzałkami, nic z tych rzeczy, to zostawiamy na sejfik. Czerwony to jest te... Nie! Jeszcze raz, czekajcie. Tutaj muszę obserwację wykonać. Teoretycznie, czy jestem w stanie to otworzyć od tej strony w momencie, w którym kamerka się przestawi, to jest ważne. A, na styk, na styk, to nie jest to. Dobra, ono pierwszej idzie, a my wtedy instalację. Kurwa mać. On tutaj mnie nie zauważy, bo wychodzi. I teraz cyk. Cyk. No odkrył włamanie. Kurwa, czy oni odkrywają frontside, stary? Nie możemy frontem się wpierdolić. Kurwa! Czyli trzeba tyłem jakoś po żywopłotach, stary, przebiegać, mi się wydaje. Bo inaczej zawsze nas pierdolną. No zawsze, ty. Nie wiem, może jest jakieś inne wejście do tego banku, nie wiem, kurwa. Nie, no nie ma, jedyne co to tutaj wskoczyć mógłbym. I czekać, aż się tu odwróci kamera i co? I przelecieć przez żywopłot, nie? Tutaj nie wchodzi do tej budki, więc kurwa tutaj nie wykryje, że wytrychowaliśmy. Ja pierdolę, jaki trapcynk. Kurwa, on wraca, no! Wracimy teraz przez śmietnik i później będziemy próbowali wyjść szparą, która jest kurwa pomiędzy drzwiami a kamerką, I guess. No to jest jedyna opcja. Imo nie da się inaczej. Ja pierdolę, ej nie, ten bank jest hardkorowy, stary, naprawdę, to nie jest takie proste, jakby się mogło się wydawać. Się.
Nie no. Jak mnie kurwa mogę zauważyć kamera? Złapali mnie. Kurwa, no jak? Ja pierdolę! No to jak? Ja mam wyłączyć te jebane kamery? Nie, poczekajcie, to muszę rozkminkę kurwa TV zrobić. Jest tajne wejście. Jest tajne wejście, poczekaj, dobra. Bo ja przeskakiwałem tam przez żywopłot i łaziłem po płocie, a co gdyby zamiast w prawo pójść w lewo i zobaczyć, co tam się kurwa kryje. Wiecie, o co chodzi? Zróbmy tak. Jak widzicie, ja nie jestem najlepszą osobą do planowania kurwa napadu na bank. Także jak coś to mnie nie bierzcie pod uwagę, jakby wam kiedyś strzeliło coś takiego do głowy. Bo kurwa debil jak chuj jestem. Pa, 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 pa. Pierdolisz, że to było takie proste! Ja pierdolę, to było tak proste, guys! To jest nieprawdopodobne. Słuchawki wysokiej klasy wezmę, laptop do pracy to nie. Dobra, dawaj. To jest ten. To jest zielony. I to jest ten niebieski. Pyk, dobra. Pyk. Kurwa. Jakiś zegarek i pieniądze, useless, kurwa. Nie zejdziemy tutaj, nie ma szans. Widzicie, wszystko okamerowane. Czyli, no, musimy się zainstalować na górne piętro. Zostaw wiara, biorę, kurwa, 800 to się przyda. Jakiś kurwa easter egg znalazłem. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra, niech będzie. Śpisz, kurwa. Jest przypał, bo jest wykrycie, ale... Nie no, zajebał z ucha. Kurwa! Daliśmy się złapać, straciliśmy połowę pieniędzy. Chuj tam, że właśnie itemy sprzedaję z tego napadu. Pierwsze, co ja muszę zrobić, to odłożyć te mięso dla psa. Nie wiem, czemu ja mam 2 kilo kurwa mięsa. Ten tablet samolong wypierda. Absolutny skip wszystkiego, co nieistotne, widzowie. Idziemy stricte po wyłączenie kamer i szabry na dole. Bo to nie ma co się pierdolić. No szkoda po prostu na to czasu, tak? Co? Co mnie zauważyło? Co mnie kurwa zauważyło? Dużoż laptopa do hakowania? Laptopy do hakowania? Stój kurwa, ja mam laptop? Mam laptop do hakowania, no okej, a upgrade. Bierzemy to. Kurwa, nie stać nas, ale zaraz mnie będzie stać. Ty się kurwa nic nie bójcie. Kurwa, te routery to po 70 stoją. 24K. Dobra, widzowie. Chwila przerwy na rozkręcenie tego kurwa rzęcha. No niestety, no muszę zarobić 30K na ten laptop do hakowania. No potrzebuję to i chuj.
Dobra, samochód w całości rozkręcony. Zaraz oczywiście tą budę spieniężymy na złomie. Tylko najpierw idę zobaczyć na Black. No pewnie, 8 koła. Cyk. No i teraz chyba sobie możemy pozwolić na ulepszenie tego laptopa. No ciekawy jestem, czy to w ogóle nam pomoże, ale no chuj, no spróbujmy, tak? Mike, trzecia jest przedni ogród, następnie opuszcza, kurwa, pomieszczenie. Wtedy jedynie Gustavo operuje, kurwa, na obiekcie. Śpimy do 12, pierdalamy się na pełnej pompie tam przez żłobot, wiadomo, te gesty, śmegesty. Idziemy wyłączyć te jebane alarmy, tam na dole, te lasery czy co tam jest. I później idziemy na piętro. W momencie, w którym wyłączymy kamerki, to możemy, wiecie, lotę wyjebać po prostu straight to the, kurwa, to the parter, nie? Dobra, wszystko jest to ogarnięte już, kurwa, widzowie, teraz obserwujcie, co tu się dzieje. Ten i czerwony to jest ten. Rozbrojony. Godzina trzecia. Aha, to czyli kurwa jesteśmy trochę za wcześnie. A teraz co się dzieje? Boczny ogród ten. W momencie, w którym on wychodzi, my mamy instalację kurwa do skarbca, stary. Rachujemy z... Kurwa! Ale ja to wymyśliłem, nie? Dobra, idziemy. No ja pierdolę, co on tu robił? A bo on wracał, kurwa mać. Się pojebało, no. Dobra, śpimy do drugiej i wpadamy tam, po prostu. Jeszcze lepszy pomysł mam i to już teraz to już jest finalny pomysł na opierdolenie tej góry. To mówię for real. Pierwsze co robimy? Instalujemy się na piętro. Dokładnie tak. Ignorujemy w ogóle ten dół, bo zawsze jak wyłączymy kamery, to sobie możemy kurwa wrócić, pierdolnąć te laserki i już tam sobie w spokoju czekać. Tu będzie przechodził. Bo schodzi na wejście do skarbca. No i nie idzie. Dobra. Żółty. O, imak. Tego kurwa nie miałem jeszcze, biorę. Kamery są wyłączone, okej. Czyli parter, główny korytarz, a tamci są poza domem. Kamery, przypominam, mamy kurwa wyłączone. Dobra, gość idzie o 5 do góry. Ale poczekaj, przecież my tędy możemy przejść sobie na dół. Kurwa, kultura! Zajebiście to poszło! Czyli w ten sposób to musimy rozgrywać. Ten, ten, ten. I schodzimy na dół. Zielony. Czerwony. Niebieski. Da się to zamknąć od środka? Da się, dobra. Oj, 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 widzowie! Zobacz, co tu się dzieje, stary. Ale operation, kurwa. Aha, nic więcej, kurwa? Ej, oni wracają dopiero za 7 minut, czyli patrzę, gdy jest. Chyba jaja sobie robisz, że ja teraz, kurwa, wyjdę stąd. Czy kamerka się odwraca?
Ja pierdolę. Tylko pytanie teraz, jak stąd wyskoczyć, stary. Nie. O kurwa, stary ty. Wyjebaliśmy wszystko. O kurwa, to było tak proste?
I want my share too, brother. We'll meet soon and
No dobra. Wyślij przez Black Bay. Wartościowe. 25 tysięcy. Leci.
Sure, you're officially clear of all debt. Well, actually not. He's going to die.
Co?
What? You really thought that's it?
Co? Co on pierdoli?
You stole from us.
Kurwa, stary, ten bank centralny actually nie był taki trudny, no.
Meet him somewhere quiet in Madison Street. My people will take care of the rest. Don't worry. You're safe. You have my word.
Spotkaj się ze znajomym w odosobnionym miejscu na Madison Street. No dobra, jedźmy. To brzmi kurwa jak kłopoty, nie? To brzmi jak absolutne kurwa gówno, w które właśnie jedziemy się wpierdolić na własne życzenie. No ale widocznie tak trzeba. Let's get it. Oho. Co jest kurwa? Co? I co dalej? O, szef dzwoni.
I told you about the guy who owed us $100,000. Well, he paid it back.
Czy mam to rozumieć, że jeszcze dostaniemy jakiegoś questa, taki epilog jakiś kurwa po tym zakończeniu, czy coś? Rozpierdoliliśmy tego swojego ziomka, który nam pomagał, tak? Niezła płyta. No zobaczmy na te napady, czy my tu coś kurwa możemy tak naprawdę zrobić? Środek wypoczynkowy, futurystyczne muzeum. Dobra, idziemy zobaczyć, co się dzieje na tej strzelnicy. Czekaj, w którą stronę ta kamerka? I w to, i pyk, i kurwa wchodzimy, instalacja. W ogóle ten laptop do hakowania to jest... Aha, to jest coś takiego. O kurwa, stój. O kurwa, to jest ten laptop do hakowania, stary, a ja tego nie wykorzystałem ani razu. Dobra, mamy to. O, Glocka zajebali my.
Get away from me!
No ale jak? A idź pan w chuj, o. Automatyczna strzelba. Chuj, wale to stetoskopem, może by tu nie znajdą, <laughs> czekajcie. Przekręciłem. Kurwa, znaleźli mnie jednak. No ale whatever, jak stary i tak ten Glock i kurwa ta strzelba zostaje u mnie, no nieważne. Chcę zobaczyć, jak wejdę na bank centralny, czy mogę laptopem zhakować te kamery. Bo jeśli tak, to jestem pierdolonym wycieruchem.
Elektryczny zamek w drzwiach. Zobaczcie. Ja pierdolę. Nie wierzę. I to jest tak, pyk. Nie wierzę w to. I teraz co? Jak pójdę kurwa od tej strony, patrz, lasery. W ten sposób można było to zrobić. Check this. Ja po prostu biegam i wyłączam wszystko kurwa dookoła. A później instaluję się stary przez płot i jest koniec. Dobrze, że z tego laptopa nie korzystałem wcześniej, bo no check this. Ja zhakowałem wszystko teraz. Wszystko jest kurwa wyłączone w środku. Lasery, nie lasery, dziwki, kurwa, dragi. A ona przez ściany kurwa przebiega. Ja wiem, jak ja gram. Zresztą sami widzieliście, że ja skaczę kurwa po jakichś żywopłotach, po jakichś dachach, wchodzę stary, kombinuję jak tylko się da. Ja wiem, że z tym laptopem w ręku to by kurwa nie miało absolutnie sensu. Bo ten bank to bym sobie kurwa obszedł, powyłączał wszystko, przeszedł kurwa z punktu A do B, chuj. Dobra, podsumowanie Thief Simulator 2. Było fajnie, not gonna lie. Fajna gra, lepsza od jedynki, dużo usprawnień i tak dalej. Na minus to, że były tylko dwie lokacje. Miałem nadzieję, że będą trzy, tak jak właśnie w Thiefie jedynce. Tam w Thiefie jedynce trzecia była taka industrialna, czy coś takiego, tam jakieś kurwa magazyny, były jakieś takie zakłady pracy, jakieś śmieci. Nie przeszkadzaj diabłu. Nie wiem, czy to kurwa straszne ma być. Dom jest pusty. Kurwa, jak tam szumi coś, stary, ty! To może być horror, kurwa. Co to jest w ogóle? Patrzcie, ty. Dodatkowe punkty. Czekaj, stój! Ja mam 330 tysięcy jakichś dodatkowych punktów i ja tego kurwa nie rozdawałem, patrzcie. Za każdy lepszy. Ja pierdolę. Patrzcie, ja nie wiem, czy ja tego wszystkiego kurwa nie ulepszę na maksa teraz. Aha, no. Jak widzicie, widzowie, nie tylko laptop nam umknął. Ja pierdolę, no ale kto daje jakąś taką strzałeczkę, stary kurwa? Ty, no ja nawet nie wiedziałem, że to się klika. Także co, to tyle. Dzięki za oglądanie kolejnej serii na moim kanale. Jak dotrwaliście do tego momentu, to możecie zostawić w komentarzach jebać siwego i całą ekipę jego. Polećmy kurwa klasykiem. Generalnie tym razem powinien ten komentarz się pojawić na kanale, bo wcześniej te komentarze się nie pojawiały. Myślałem, że po prostu kurwa nikt tego nie pisze. To się okazało, że ludzie pisali takie komentarze, tylko ja ich nie widziałem, bo były ukryte kurwa. Teraz już nie powinny się ukrywać. Że chuj, tyle, nie? Wszystkie linki w opisie, Discord, jakiś tam Instagram, jakieś śmieci. No i chuj, no i zapraszam na kolejny film niebawem. Amigos Gang, dziwko, you know how we rockin'. AGK Brokeboyz. Na razie.